Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Omega Ruby. Słuchajcie, dzisiaj się zajmiemy łapaniem kolejnej legendy, jest to Ho-Oh lub Lugia, zależy jaką wersję posiadamy. W wersji Omega Ruby jest to Ho-Oh, w wersji Safirowej jest to właśnie Lugia, czy tam Lugia. I słuchajcie, aby ją zdobyć, musimy się udać do Sea Mauville. Troszeczkę trzeba tutaj zrobić jeszcze rzeczy, żeby do niej się dostać, ale to za chwileczkę wam wytłumaczę. Pierwsze co robimy, to udajemy się na ten wrak. Udajemy się na ten wrak i tutaj obok jest właśnie profesorek, który mówi nam, że szuka skanera. Gdzieś właśnie na tym wraku on się znajduje. Słuchajcie, aby ten skaner znaleźć, musimy iść do środka tego wraku. I tutaj, kiedyś byliśmy tutaj, ale nie miałem dive, przedmiotu dive, no przedmiotu, co ja mówię, ruchu, który umożliwia nam nurkowanie. I właśnie tą legendę można spotkać, znaleźć dopiero po epizodzie z Groudonem lub Kyogre, dobrze mówię Kyogre. Zależy właśnie jaką wersję mamy, ale ja mówię tutaj o Omega Ruby, więc z Groudonem powiedzmy. Tak więc słuchajcie, jak już mamy dive, robimy tutaj takiego małego nura w tym miejscu. I słuchajcie, musimy podpłynąć do jednego miejsca, w którym ten skaner się znajduje. Zaraz wam pokażę dokładnie, gdzie on jest. Okej, skaner znajduje się w tym miejscu. W szafirowej wersji jest to chyba inny przedmiot, ale chyba w tym samym miejscu też jest, albo po drugiej stronie po prostu. Skaner znajduje się tutaj gdzieś, o właśnie. No i mamy. Okej. Można do tego chyba użyć Devon, czekajcie, zaraz powiem wam. Aha, tego nie mogę używać, więc to musicie na czuja po prostu tutaj znaleźć w tym miejscu. Wydaje mi się, że w szafirowej wersji jest w tym samym miejscu lub po drugiej stronie. Tylko jest to troszeczkę inny przedmiot, ale to wam wytłumaczę właśnie ten doktorek, czego on szuka dokładnie. No i słuchajcie, jak mamy ten przedmiot, możemy wrócić na powierzchnię. Wrócimy na powierzchnię i porozmawiamy właśnie z tym doktorkiem. Okej. Jesteśmy już w środku tego wraku znowu. Tak więc udajemy się z powrotem na zewnątrz. No i powiemy mu, że mamy ten skaner. On nas poprosi, abyśmy zanieśli ten skaner do kapitana Sterna, który jest w Slateport City. Więc słuchajcie, udamy się tam oczywiście szybką drogą, czyli lataniem. Latios Fly.
Slateport tutaj jest, on jest chyba w hangarze albo w stoczni, dobrze mówię, w stoczni chyba, tam gdzie jest ta łódź podwodna. Była łódź, którą ukradli właśnie Team Magmowcy, więc spokojnie go na pewno znajdziecie. Dobra, czekajcie, tu, chyba tak, chyba tu. Dokładnie, jest nasz profesorek, znaczy profesorek, kapitan. Słuchajcie, pogadamy z nim, damy mu ten skaner i on nam da taki specjalny dzwoneczek, Clear Bell, który reaguje właśnie z wrakiem w Sea Mauville. Coś się dzieje właśnie, on nieraz nam tam dzwoni albo po prostu wydaje, chyba dzwoni, tak mi się zdaje. No to jest dzwonek, no to chyba dzwoni. <laughs> Tak jest, dzwoni nieraz, sam z siebie po prostu. Reaguje na coś tajemniczego i mistycznego właśnie na tym wraku. Więc udamy się tam z powrotem teraz. Mamy już ten dzwoneczek, właśnie o ten dzwoneczek najbardziej się tu rozchodziło. Fly. I z powrotem do Sea Mauville. Okej, no to co, jesteśmy na, na miejscu, jesteśmy na miejscu. Jeszcze raz musimy podpłynąć i wejść na ten wrak. I teraz słuchajcie, słyszycie? Clear bell in your back. Zaczyna świecić. Tutaj pisze, że chyba świeci. Ten dzwonek zaczyna coś tam reagować po prostu. Musimy się udać tu w to miejsce. I zobaczcie, pokazał się nam portal. Bierzemy yes. I słuchajcie, z tego portalu wyskoczy Ho-Oh. Dokładnie, jeszcze słuchajcie, Ho-Oha musicie złapać, bo niektóre Pokemony legendy bez tego Pokemona w drużynie nie złapiecie, więc zróbcie to w pierwszej kolejności, bo później możecie się troszeczkę zdziwić, jak nie będziecie mogli jednych, niektórych legend znaleźć. Ale to o tym oczywiście później porozmawiamy. Dobra, teraz tak, żeby go nie zabić, no to będzie trudne <laughs> zadanie. Na pewno Earthquake na niego nie działa, bo on lata. Lava Plume raczej chyba jest na to odporny, chociaż... A, zobaczcie. Ale nie powinno mu to chyba... Tak, dużo obrażeń mu to nie zada, bo on jest właśnie typem też ognistym, też ma ogniste ataki. Ależ mnie pocisnął. Będę troszeczkę tą Lava Plume tutaj atakował go. Mało to zabiera, ale chcę po prostu skroić mu te życie do takiego minimum. No to jest dobry pomysł, pomalutku. I tak, Groudon oczywiście padł. Coś by tu trzeba było wybrać. Use next Pokémon. Greninja, weźmiemy go. Jest po prostu słabszy od Ho-Oha levelowo, ale Bubble powinno go nie zabić. Czekajcie.
O, bardzo mało zabiera. Tylko zaraz chyba padnę. A, przeżyłem, przeżyłem. Weźmiemy, wiecie co, Water Shurikena. On kilkukrotnie atakuje tym. On nie jest silny, ale kilka ataków zrobimy. Dwa albo... Tu mamy już trzeci. Trzy hity udało się <laughs> wykonać. No i Greninja padnie niestety. Ale spokojnie, mam revive w razie co, to będziemy je tutaj leczyć. Weźmiemy sobie Dragonaira i spróbujemy, wiecie co, Aqua Tailem, bo to jest też taki dosyć słaby atak. O, i chyba jeszcze jakby jeden taki wszedł, to by było idealnie, tak mi się zdaje. Mam nadzieję, że go nie zabiję tym. Mam nadzieję, że on mnie teraz nie zabije. Nie, chyba nie. Podpalił tylko. Okej, idealnie, słuchajcie, bardzo mało życia. Yy, najgorsze jest w Ho-Ohu to, że pod, po którymś tam ciosie on siebie po prostu zabije sam. Więc mamy tutaj ograniczony czas, żeby go złapać. Przynajmniej tak dwa razy już miałem. Yy, chyba ma takie ataki, które też ranią go i po prostu w którymś momencie tak siebie zrani, że padnie i tyle. Więc no jest, tak jak mówię, ograniczenie tego czasu. Na razie będzie walił tym, tymi najmocniejszymi mm, ciosami, jakie posiada. Spróbujemy. Drugi Pokeball, znaczy Ultra Ball. O, pięknie. Za drugim razem. Słuchajcie, tak jak Heatran czy Hetran, został Ho-Oh złapany. To jest loteria, to jest naprawdę loteria, bo mm, poprzednio też zużyłem o wiele więcej tych Pokeballi, a i tak on się wykończył sam. Nie wiem, od czego to jest zależy. To no mówię, od szczęścia chyba też dużo zależy. No i mamy Ho-Oha, drugą legendę, drugiego legendarnego Pokemona. W safirowej macie Lugię. Next, nie będziemy go nazywać, bo to jest legenda. No i okej, super. Tak więc słuchajcie, jeśli wam się ten odcinek podobał, jeśli komuś pomogłem, możecie zostawić łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!